Cześć, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Matwiej. Tak, wiem, była ogromna przerwa pomiędzy filmami i ogólnie mojej aktywności na YouTubie, na Facebooku i tak dalej, ale to było spowodowane tym, że no po prostu miałem za mało czasu, musiałem ogarnąć szkołę, co jeszcze, no jeszcze byłem leniem, nie, ale wiecie, jak to jest. Okej, także powracamy z serią Indie Game Time i tym razem zagramy sobie w grę pod tytułem Iktsua. Tak jest chyba japoński tytuł, a chyba po angielsku to jest Frozen. Także nie pozostaje nam nic innego, jak sprawdzić tą gierkę. Także klikamy New. Okej, jesteśmy jakimś Eskimosem, z tego co teraz widzę. Use WASD to move around. Okej. Chodzimy sobie. Taki ziomek stoi. Mogę coś z nim porozmawiać? Nie. Mogę tylko przez niego przejść. Tam też jeszcze jakiś stoi. Eskimos. Have never even hunted a seal. How do you expect to survive the tundra? Nigdy nie upolowałeś foki, tak? Jak zamierzasz przetrwać w tundrze? Czyli tam nie mogę wejść, prawda? No tak, niestety nie. Tam w oddali widzimy wioskę. Wioskę Eskimosów, iglo i tak dalej. Zobaczmy. Jakieś pomniki stoją. Kozacko. Możemy się przejść. Podpowiedzi bym prosił jakieś. Bo nie wiem, co tu zrobić. Mogę tylko chodzić. Mogę coś z nimi porozmawiać? Nie mogę. Niestety, dobra. Ej, macha do mnie. Mogę jej odmachać? Nie wiem. What? Upuściłem kurtkę? Czy spację chyba. No tak, spację mi się kliknęło i upuściłem kurtałkę. Ło! Co to jest? Owieczka? Baranek? Jakaś nieznana istota? Nie mam pojęcia. O, foka! Bo on coś mówił, że nie upolowałem foki, także może ją upolujemy, ale nie wiem jak. Fuck. O, ściągnąłem teraz kurtkę i mogę chyba upolować tą kozę. Fokę. <laughs> Kozę? Fuck. Nie doleciało.
Jak Nidalee z Lola. Wow, te efekty. Wleciało nam mięcho. Musimy się ubrać, bo widzę, że tam stamina mi odlatuje. I zjemy sobie jedzonko. Mamy więcej staminy. I oczywiście nam jest cieplej, gdy mamy ubraną kurtałkę. Dobra, tam widzę jakiegoś też ziomka i chyba foki, także spróbuję tam się do niego dostać. Wow, ile tam jest fok. I mamy je wszystkie upolować? Czy nie? Hej, ziomeczku, masz mi coś do powiedzenia? What the fuck, co się dzieje? Chyba nie masz. Także postaram się upolować parę fok. No dawaj mięso. Ciebie upoluję. No, nie trafiłem. Yeah. Okej, trzeba ubrać kurtkę, bo widzę, że sprinta mamy na shifcie. Szybko ubieramy kurtałkę. Food. A, czyli teraz już mamy maksimum staminy. Coś więcej tu mogę zrobić, czy nie? Ogólnie cały ten zimowy klimat jest całkiem spoko. To właśnie dodaje tej takiej zimowej atmosfery, chociaż aktualnie ta gra kompletnie nie pasuje do naszego stanu w Polsce, znaczy klimatu w Polsce. Ale co tam. Bo teraz się robi ciepło wszędzie i tak dalej. Także... Aha, wow. Całkiem fizyka gry jest jakaś zrobiona na konkretnym poziomie. <laughs> No, tak tylko mówię, no. Dobra. Oh fuck. A trzy naraz mogę upolować? Chyba nie. Ej, czemu ona mi wzięła włócznie? Oddawaj włócznie. Fuck. Dobra, musimy iść po ten. Po naszą kurtkę, bo zamarzniemy.
Kiedy zjedliśmy całe jedzenie. Pelts. Nie wiem, co to jest pelts. Nie wiem, co mogę z tym zrobić. Nie wiem, o co chodzi z tym pelts. Jeżeli wiecie, jeżeli w to graliście, to możecie mnie uświadomić, to to jest pelts, a tymczasem ja, jako Eskimos, żegnam się z wami wraz z moim ziomkiem, który stoi obok mnie. Jeżeli ci się spodobał ten materiał, możesz oczywiście dać łapkę w górę, skomentować filmik, zasubskrybować kanał, aby być na bieżąco z czym? No, z moimi materiałami, czyli indie game, czyli no po prostu gry niezależne, grafika komputerowa, wszelkiej maści, poradniki i tak dalej, i tak dalej. Zresztą wszystko możesz znaleźć na kanale, obczaić i sam zdecydujesz, czy chcesz zostać, czy też nie. Także ja ci dziękuję za oglądanie, trzymaj się, cześć!